Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecrafta New, a dzisiaj jest ze mną...
Wozu, siema, witam was wszystkich.
No i właśnie co będziemy robić w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku jest pewien mały problem, ponieważ e, poza odcinkami, znaczy pomiędzy tym odcinkiem a poprzednim poszedłem do Netheru. Tutaj właśnie gdzie teraz jestem, fuck, lagi. E, poszedłem do Netheru i problem jest taki, że nie wiem, jakie są kordy y, portalu do powrócenia. Poszedłem za daleko i się totalnie zgubiłem. No i chyba nie mam wyjścia, będę musiał się zabić i stracę te wszystkie itemki.
No niestety.
Więc trochę słabo. Kurde, naprawdę będzie szkoda. No, no nic, raz się żyje. A czekaj, może zrobię sobie skrzynkę i zostawię te rzeczy. Może kiedyś po nie wrócę gdzieś tutaj.
No, mądry pomysł.
Skrzynka. Wszystko się zamieszczą.
Może nie wszystko, ale wiesz co, powiem tak, Netherracka weź, weź może zostaw, bo Netherrack mi się ra raczej tam nie przyda.
No, raczej się nie przyda.
To, to...
Zostawimy to. To też zostawię.
Nie, kwarc się tam może przydać, ale... Yy, Soul Sanda weź zostaw.
Dobra. O, faktycznie, dobra.
Się przyda.
No nic. To
Żałosny koniec.
biorę głęboki oddech i wchodzę.
Zbrojkę mogę zostawić jeszcze.
Faktycznie. Kurde, nawet śmierć mi nie wyszła. O nie. Tonę. Nie, tonę! Tonę w lawie.
Tutaj. Skoro?
No i w końcu w domu. Ej, zaraz, chwilę, chwilę, to nie jest przecież. Ej, gdzie ja jestem?
Ej, no ale gdzie my jesteśmy?
What the fuck?
Gdzie to jest?
Co to są za drzewa? Przecież w Minecrafcie nie ma takich drzew.
No nie ma, są... Nie no, są takie podwójne, ale nie takie wielkie.
Ale nie ma takich wielkich przecież.
Nie, nie takie wielkie.
What? Co to the fuck?
Co to jest?
Mech?
Jak mech? Nie mam mchu.
What the fuck? Ej, chwila, chwila, coś mi tu nie pasuje. A ta mapka? Skąd?
Nie wiem, mi się wydaje, że jakimś cudem się...
Kurde, tam jest szkielet. Nie, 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 ja tam nie idę. <clears throat> Ej, czy to czasem nie są modyfikacje?
No właśnie takie mam wrażenie, ale jakim cudem?
Wow, kurde. Nie mam zielonego pojęcia. No dobra, ale myślę, że to jest dobry czas na rozpoczęcie serii Minecrafta na modach. Także trudno, no skoro nie pojawiliśmy się w tamtym miejscu, gdzie wcześniej. Skoro to jest zupełnie inna mapa, przynajmniej tak, taką wygląda, to trzeba zrobić nową miejscówkę.
Tam jest lawa?
Gdzie?
Tam... No tam. Co to? Kurczak? A, to myślałem coś innego.
No. No w sumie go zaciu... O dobra, tego w wodzie to już nie.
Woda go chroni.
Kurczak! Ej, ej, kurczak! No, dobrze. Także polowanie skończone. Przynajmniej na razie. Zastanawiam się, gdzie do... What the fuck?
To jest.
Pałka?
Pałka.
What the fuck?
A to? Te, te grzybki jakieś, te białe?
Które? Portobello. The fuck, co to jest?
Portobello. To jest portobello.
What?
<laughs> Fajne. To jest pałka.
Ciekawe, czemu rośnie w powietrzu.
Bo to pałka.
O, to jest tak, grzybnia.
Aha.
Wow. No dobra, więc by trzeba pójść gdzieś.
W dół?
Nie, gdzieś bym... Czekaj. Maszrumowa krowa!
Ty chyba żartujesz.
Nie żartuję.
Aha, weź tu. Masz nożyczki?
Nożyczki? Po co?
Żeby obciąć krowę.
Da się? Nie.
No da się.
Nie, no co ty.
Tylko jak inaczej by się grzyby, grzyby zbierało?
Ja nie wiem, jak się grzyby zbiera nawet.
No właśnie chyba nożyczkami, o ile się nie mylę.
Kurde, chcę jedną zaciukać. Lawa tam.
Na lawę uważaj. Nie lepiej grzyba zaciukać?
Dobra, sram na nią. Eee, jak nie chcę, to nie.
Masz nieskończoność żarcia, no ty nawet go nie zbierasz.
Trudno.
Uuu, zagrożenie.
Wow.
Co to za biom?
Co za dźwięki? Nie wiem, ale podoba mi się. A to jest...
Waterland.
Co to jest za drzewo?
Nie wiem, ale chyba wyschnięte.
No właśnie, tak czy siak trzeba sobie ogarnąć coś. Ale chyba... Chyba się dobrze po nas tego nie da się budować. A więc ogarniamy sobie jakieś normalne drzewo. Nie powinienem sprintować w ogóle. Zapomniałem. <clears throat> A, szkoda gadać po prostu, no. Tyle rzeczy z tamtej mapki uciekło.
No niestety.
No nic, ale zaczniemy nową przygodę w takim razie. No, come on, szybciej. <clears throat> Się czekać nie chcę.
Kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę.
Dobra, jak sobie chcę tam wisieć to drzewo, to niech sobie wisi.
Sporo drewna tego.
Co na razie to przyrobię. No, miałem nie sprintować. A, gdzie by tu pójść? No tam się zaciąga cały czas ten biom. Co mi się niezbyt podoba.
No to na prawo.
To ja bym poszedł gdzieś tu.
Nie, czyli na lewo.
Tam na prawo nie, tam jest jakaś pustynia dziwna. <clears throat> Czy też taki klimat nadaje później niektóre biomy.
Uważaj, kanion.
Właśnie wiem.
Zobacz, co tam jest na dole. Krowa maszrumowa.
Taka dziwna Ale widzę, że są nowe, nowe rudy.
To woda? Faktycznie, to woda.
Nowe rudy jakieś są.
Jakaś dziwna woda znowu.
Myślę, że to jest ta trująca.
Ja widzę grzyba na grzybie?
Gdzie?
No, a nie, to, to chyba krowa na grzybie.
Ja tam widzę ul.
Pokaż.
O tu, na środku stoi.
Aha, jest. Na grzybie?
What the fuck? What? <laughs> Ja mi się zastanawiam, co to jest, kurde, bo nie zauważyłem nawet tej wody, lol.
Do wody. Co to są jakieś dziwne grzyby tam, jak te, tam po prawej?
Która?
Te. Borowiki?
Nie wiem. A, muchomory.
Muchomor. Smacznego muchomorka.
A ten?
Lactarius indigo.
Nexus. <laughs> Nie mam pojęcia, co to jest.
A nie wiesz, co to jest Lactarius indigo?
Nie cool.
Nie kumaty.
Dobra, mm, także tego trzeba sobie znaleźć jakiś.
A tam po prawej to nie ul? Ul.
No, tu też jest ul. Zastanawiam się, właśnie, właśnie nie wiem, chyba wygląda to, że nie.
A właściwie pszczoły z niego wylatują czasami?
Nie mam pojęcia. What the fuck?
Śnieg.
Czy jest ul zimowy?
A może iglo?
No nie, to raczej byłoby większe. To jest taki sam.
Fajne!
Dobra, strzelam to później najwyżej to zbiorę. Ja tak myślę, że w tym lesie na razie się ogarnąć.
No.
Przynajmniej na razie. Co jest tutaj? Hmm, jakiś większy chyba cave.
Jaskina. Ja bym tam nie wchodził.
No właśnie wiem.
O, górek!
O fuck!
Ogórek ja!
Nie, nawet o tym nie myśl. Nawet o tym nie myśl. W ogóle skąd on się tu wziął, the fuck?
<laughs> Z jaskini pewnie.
Pewnie tam. <clears throat> What?
Co to, co to jest?
No jest ten sam ul, tylko tak jakby pod tym. Pod lodem.
Nie. No bez jaj.
Bez sensu.
<laughs> Ale fajne góry tam są. Uważaj po prawej.
Tak, ja widzę to. Wow.
O kurde, tam nic nie ma. Może chunk się jakiś skopał.
Masakra. Chyba się tu osiedlę, pomiędzy tym a, a tym.
A zobacz, jak to na mapie, na mapie wygląda. Aha.
Taka przełęcz. Trochę.
No.
Znaczy na razie przynajmniej, nie wiem, coś na razie się wkopię gdzieś tutaj. Później spróbuję coś więcej pogarnąć.
Ile tych, ile tych krowów.
Tak sobie myślę, że na razie się wkopiemy gdzieś tutaj. Także mieć na tą nockę e, bezpieczną miejscówkę, w miarę bezpieczną. No, także... A, dobra, tego nie wykopię na razie. No właśnie, trzeba sobie jakieś narzędzia zrobić. Więc tak. Crafting.
Crafting table.
A, to postawimy sobie tu, żeby miejsce nie zajmował. <clears throat> Trochę patyków. Więcej patyków. I tak. Um, what?
Coś się zrobił.
<laughs> Zepsułem. Nie tak to miało być. Dobra, już jest tu. No ale od razu miejscówkę będziemy kopać, no, na pierwszą noc.
No, więc...
Ja, bym- ja mam fajny pomysł na pierwszą nockę w grzybie.
W grzybie.
No w grzybie.
No ale to trochę tak ryzykownie.
A czemu?
Chociaż chciałbym wysokiego grzyba znaleźć.
Jakiego?
No nie, zobaczymy, jak zdążę ogarnąć tam to...
Jakiego, mówisz, że jakiego grzyba musimy znaleźć?
Wysokiego.
Aha, tego.
Ten trochę niski chyba.
No, bez kitu, tam się nie ściśniesz.
Dobra, może tyle wystarczy na razie.
Choćbyś chciał.
Damy tak. Yy, dobra. Posta- czyli, czyli powinno być ok.
Już jest ciemno.
Oż cholera.
Kop się, kop się.
A ja nawet nie mam... Tam jest węgiel, dobra. Ja się trochę spóźniłem z tym węglem.
Zakop się.
No wiem. Właśnie wiem. Muszę.
Musisz, ale zrób taką dziurę na jeden klocek. O.
Na pewno taką?
No może być. Żebyś coś widział.
Ja bym to raczej zrobił trochę inaczej. Kurde, nie wykopałem tego craftingu.
Craftingu. Dobra, no.
Ale no niestety muszę. O, tak bym bardziej to zrobił.
Ale fajne okno.
Tak. Okno na świat. <laughs> No dobra, i teraz tak, trzeba tutaj trochę to powiększyć.
Haha.
Oby mi tu w nocy nic nie zjadło. Też za dużego nie będę kopać właśnie, żeby tu się nie spawnowały żadne potworki.
Ale fajne, nawet widać, że, że ile się skończy ten yy, kilof.
Aha, faktycznie.
Fajny pasek.
No dobra, i to chyba będzie na tyle z naszej nowej mapki. Myślę, że resztę sobie ogarniemy w następnym odcinku. Tym bardziej, że no w nocy nie mam zamiaru tutaj biegać. Więc to by było tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym oczywiście. La-, lajki, łapki, subskry-, subskrypcje oczywiście mile widziane, więc do zobaczenia w następnym.
Do zobaczenia.